W tym nagraniu wideo omówimy sobie trzy najlepsze według mnie giełdy kryptowalut, z których warto korzystać. Jest to też ważne dla naszego bezpieczeństwa, ponieważ jeśli nawet coś zaczęłoby się dziać złego na jednej z giełd, no to mając już konto na, in-, na innej giełdzie, będziemy mogli przetransferować szybko środki na daną giełdę. Linki do tych giełd znajdziesz także bezpośrednio pod tym nagraniem wideo. Po więcej wiedzy z krypto, daj like pod tym wideo i zaobserwuj mój kanał. I zaczynamy! Pierwszą z giełd, która jest także moją ulubioną giełdą i z której najwięcej korzystam, jest to giełda Binance. To jedna z największych na świecie giełd kryptowalut pod względem wolumenu obrotu. Binance zostało założone w dwa tysiące siedemnastym roku przez Changpeng Zhao i Binance szybko zdobyło popularność dzięki przede wszystkim bardzo szerokiej ofercie kryptowalut, niskim opłatom transakcyjnym i wielu opcjom handlu. Binance oferuje zarówno podstawowy, jak i zaawansowany interfejs handlowy. Opcja podstawowa jest prosta, intuicyjna i idealna dla początkujących. Zaawansowany interfejs natomiast oferuje więcej szczegółowych analiz technicznych, co jest atrakcyjne dla bardziej doświadczonych inwestorów. Inną ważną cechą Binance jest bezpieczeństwo. Binance stosuje szereg procedur bezpieczeństwa, takich jak dwuetapowe uwierzytelnienie, aby zapewnić bezpieczeństwo środków użytkowników. Ponadto Binance oferuje nie tylko handel na portfelu spot, tym tradycyjnym, ale także na futures, margin trading oraz staking. Na tej platformie można również zarządzać portfelem kryptowalut, korzystać z kart kredytowych do zakupu kryptowalut, a także zarabiać na programie poleceń. Binance oferuje także swój własny token, który się nazywa Binance Coin, no i który użytkownicy mogą używać do opłacania transakcji na platformie, co daje im jeszcze większą zniżkę na opłaty transakcyjne. Więc jak widzisz, Binance jest niezwykle wszechstronną giełdą kryptowalut, oferującą wiele funkcji, która sprawia, że handel kryptowalutami jest łatwiejszy i bardziej efektywny zarówno dla początkujących, jak i doświadczonych inwestorów. Druga bardzo fajna giełda według mnie jest to giełda Bybit. Ta giełda została założona w dwa tysiące osiemnastym roku, a jej siedziba znajduje się w Singapurze. I choć może nie jest na razie tak popularna jak Binance, choć wizualnie też bardzo przypomina tę giełdę, To szybko zyskała na znaczeniu i jest teraz jednym z czołowych graczy, jeśli chodzi o handel. Główną zaletą Bybit jest wysoce płynna platforma umożliwiająca handel na marży z dźwignią do razy sto na wybrane kontrakty futures kryptowalut. To oznacza, że traderzy mogą zwiększyć potencjalne zyski lub także straty, korzystając z większej ilości kapitału niż mają na swoim koncie. No ale to identycznie wygląda także na giełdzie Binance. Bybit oferuje również zabezpieczenia w postaci funduszu ubezpieczeniowego i działa on jako bufor dla nieudanych pozycji, które nie mogą być zlikwidowane na rynku. To ważne, ponieważ zwiększa to bezpieczeństwo funduszy traderów na platformie. Ponadto giełda ta oferuje wsparcie klienta przez dwadzieścia cztery godziny i siedem dni w tygodniu, co jest dużym plusem, szczególnie w tak zmiennym świecie jak kryptowaluty. Bybit jest więc idealnym miejscem dla traderów, którzy chcą eksperymentować handlem na marży, ponieważ jej zaawansowane funkcje i skupienie się na bezpieczeństwie czynią ją wartej rozważenia dla każdego, kto szuka alternatywy dla Binance'a. I giełda numer trzy, z której korzystam, jest to giełda BitGet. Jest to globalna giełda kryptowalut, która została założona także w dwa tysiące osiemnastym roku. Początkowo ta giełda funkcjonowała głównie w Azji, ale z czasem rozszerzyła swoją działalność na globalny rynek. BitGet jest znany szczególnie ze swojego skupienia się także na kontraktach futures kryptowalut. Jedną z głównych cech BitGet, które wyróżniają tę platformę, jest skupienie się na copy transakcji, zwanej także copy trading. Jest to system, w którym użytkownicy mogą kopiować strategie innych, bardziej doświadczonych traderów. Jest to świetna funkcja dla początkujących inwestorów, no, którzy chcą nauczyć się więcej o handlu kryptowalutami bez konieczności tworzenia własnej strategii od zera. BitGet, tak samo jak poprzednie giełdy kryptowalut, również oferuje handel z dźwignią do razy sto na wybrane kontrakty. Co, jak mówiłem wcześniej, umożliwia traderom zwiększenie potencjalnych zysków lub strat, korzystając z większej ilości kapitału niż mają na koncie. Co więcej, BitGet oferuje wiele różnych kontraktów futures, w tym kontrakty U S D T i inverse, co daje traderom możliwość wyboru i zastosowania strategii handlowych do konkretnych warunków rynkowych. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to BitGet także posiada zaawansowane mechanizmy zabezpieczeń, takie jak dwuetapowe uwierzytelnienie, a także stosuje praktyki bezpieczeństwa zgodne ze standardami przemysłowymi, aby zapewnić bezpieczeństwo funduszy użytkowników. Zaletą BitGet jest także to, że nie jest tutaj wymagane K Y C, czyli weryfikacja dowodem osobistym i potwierdzanie tożsamości, no co już jest niestety konieczne na Binance i Bybit, jeśli chcemy w ogóle w jakiś sensowny sposób poruszać się po tej giełdzie, ponieważ konta bez K Y C mają bardzo, bardzo ograniczone możliwości i nie da się wtedy obracać jakimiś większymi kwotami. Tak więc to są moje trzy ulubione giełdy. Przypominam, że linki do nich są w opisie pod tym wideo. Nie zapomnij polubić także tego nagrania i zasubskrybuj mój kanał. Do usłyszenia.